Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to.
Jebę na to starym trąbato. Mówią o nas pato, morda szmato. Co ty na to mówią łakom teraz fako. Kobra na tor moi fani, twoi fani pojebani. A hejkerów jak krysztale biorę bani. Mogę zabić się słowami, mogę zabić siebie wzrokiem. Twoje hejty może szać, bo się kurwa jebem trochę. Jebę wasze recenzje, jebę wasze pretensje. Do wszystkich hejkerów jebem na was totalnie.
Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to.
Gdziekolwiek nie stanie i tak się zobaczysz, szmato.
Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. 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 Jebę wszystkie hejty na mnie. Jebę teraz was totalnie. Jebę, bo nie jestem downem. Jak piszecie ciągle na mnie. Jebę bonus BGC. Jebę sowę, to jest gej. Jebę kanał z dupy też.
Chociaż niebo śmieszny jest.
Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to. Jebę na to, jebę, jebę, jebę na to.